Pora na finał jednego z ostatnich challengerów w tym sezonie zasadniczym TWT. Jesteśmy w Meksyku i mamy dwóch graczy z Pakistanu w wielkim finale. Arson Ash, który wchodzi przed do tego finału trybinki wygranych, oraz Farzin, który przed chwilą pokonał w Sposób dość zdecydowany, 3 do 0. No i zobaczymy. Arson oczywiście jest na ninie, Farzin gra liktorem. Dragunov, rozumiem się o Dragonowa, niedawno I widzieliśmy też, są wczoraj w niedzielę. Będzie to, to oglądanie wcześniej we wtorek, ale w niedzielę mm, był finał, tego Ulsana z AKM, no i tam AK w pewnym momencie też wziął Dragonowa, więc każdy teraz ma pocket Dragonowa chyba. Nie zdążył i tej parze nie chciał zrobić mądrze, bo tam drugi cios nim w tym stringu DF-3-2 jest na high, ale nie zdążył. Nie, nie dał rady wsejscyfować. Koniec rundy. Pierwsza runda dla Arsena. W ogóle na górze mają grand final z top 4, nie wiem, to top 4. Jeśli już to mogliby napisać ft3, nie zdążył? Mówi uj, ale to u tak brzmi jakby hubło na początku, nie? Wysył z tak jest. No i tutaj elegancki gwarancik. I pięknie. Do ściany, niszczymy ścianę. Nie. Ale to siedzi, jejku Spodziewał się chyba właśnie, że będzie ten lołak. Jeszcze tyle w match wyciągnął. Co zaczął? Backstreet Block, tył 2. Arslan speedrunuje tę walkę. To z... Dalej Dagunow. Może wyobraża sobie, że po prostu Victorio nie jest w stanie wygrać z Arslanem. Oni już tyle grali, że to wie, że się nie da. Ale zobaczymy. Niewyrywalny w tym momencie Bonarmora. Ale się zaświeciło. Jak on to zablokował? Czy on chyba miał troszkę więcej czasu przez to, że tam weszły późne klatki. Też nie wiem, ile ma aktywnych klatek do 2. Ale wyglądało to niesamowicie, bo zrobił back sweep, yy, tego QCB pojadł do tyłu i, i zablokował Jak maszyna Naprawdę jakbym miał jakiegoś autobloka na low Boże. Ładne kombiczko Let's see how he manages to do some more damage. I. Oh, the plus rammed here. But Arslan's gonna go for the rage art. to work though. Yeah. Of course, we're seen oh, the punish. Arslan, uh, looking looking good still, looking good. Yeah, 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 yeah. It was just... It was just as level he can. He wasn't trying to do that. Chat. But let's see. Ooh, nice. Nice punish. Ooh. Down for two from Varzin. Let's see if we can make it to the balcony.

To still the timing, the combo. Uj. Nie zdążył wystać On cały homie. czas to uj, uj, uj mówi. Cały czas jest o, uj górę. hehe górę. UI Kurde Do ściany On tym jeszcze górę. 3-2 UI nie UI nie Będzie yes. teraz próbował A, zrobić Baniagero. country Hita gdzieś Nie przeskoczył! To jest to samo z, co z Joką so, wcześniej było, nie? UF1 i wygrało mu to wtedy walkę. To wtedy chyba przeskoczył dół 4. To Just one match away to get in the tournament. And he is starting really well in this uh, third match. There's the a the Farsin just wakes up and, uh, to fight back. już ale tutaj <miczko> ścianę zepsuł. I znowu strzały i Co Farsin w finale w ogóle bez Wiktora

Yeah, we break those. Oh, oh my! Scary. <laughs> <Jerry. laughs> he was going for the for the throw, but cancelled in the in the last uh, second. Ooh, going in, down back three. Nice. Both with the hit active. Ooh, the trade! Adela Nash tried to do the uh, the hit smash, but the trade just cancel it. Nice. combo from scene Let's see because he has rage active. There's a lot of damage, here He has a lot of damage. What's going to happen next?

Counter hit, that's gonna be a big combo for him. Not quite enough to kill, but it's gonna be close. oh Not quite able to get all the way to the wall. What? He's supposed the bomb bomb and that's gonna be the round. Arsenal Ash on tournament point. Arnan Ash, one brown away to take it all. To have. Let's see if he can close it now. Nice getting from the forward one plus two. A lot of pressure for Sin. Zablokowany, taki dziwny kąt, ale no udało się Arsonowi. Arson wygrywa trzeci swój turniej Everybody w tym sezonie. Wydaje mi się, że wygrał. No tak, wygrał Ewo i wygrał coś jeszcze przed Ewo. Nie pamiętam, czy to był Challenger, czy Master, no ale. Wielka forma, wielka forma. I zwróćcie uwagę, że oni obaj grają na e, arcade stickach. Arson gra na obsidianie Dwójce, a. Arson w sumie nie wiem. No, no dobra, to wszystko 24. na ah, to dziś. Przedostatni weekend sezonu sezon zasadniczego yeah, TWT. Kolejne turnieje w najbliższy weekend i pewnie w niedzielę obejrzymy obie to pósemki. Dzięki, do następnego. Cześć.